Uwaga! Film jest parodią i powstał wyłącznie w celach humorystycznych.
Donald Tusk i Jarosław Kaczyński, mimo różnic politycznych, musieli lecieć razem samolotem na międzynarodową konferencję. W trakcie lotu nad Polską nadciągnęły ciemne chmury, a samolot zaczął trząść się od turbulencji.
Wiesz, Donald, taka burza i tak trzęsie, że my już na pewno do Warszawy nie dolecimy, bo nasz samolot zaraz się rozbije. Może wyznamy sobie wszystko, co mamy na sumieniu?
Donald się zgodził i zaczął mówić.
No dobrze, zacznę ja. Raz, gdy mieliśmy problemy z budżetem, wprowadziłem e, tajny podatek od deszczu. Miał być ekologiczny, ale tak naprawdę chodziło o kasę.
Jarosław słuchał, zaskoczony, ale zaciekawiony. Tusk kontynuuje.
A kiedyś, żeby przekonać posłów do głosowania za naszym projektem, zorganizowaliśmy dla nich loterię z nagrodami.
Donald kończy i mówi.
No dobrze, Jarosław, teraz twoja kolej.
Kaczyński patrzy przez okno samolotu i odpowiada.
Wiesz co, Donald? Wygląda na to, że się przejaśnia. Donald Tusk jechał swoim luksusowym samochodem po zatłoczonych ulicach Warszawy. Nagle na przejściu dla pieszych nieoczekiwanie potrącił dwóch pieszych. Zszokowany, ale także zaniepokojony potencjalnymi skutkami tego incydentu, szybko wydobył telefon komórkowy i zadzwonił do swojego starego znajomego prokuratora.
Halo, mam problem. Potrąciłem dwóch pieszych na przejściu. Co mam robić?
Zapytał nerwowo Tusk. Prokurator chwilę pomyślał, a potem odpowiedział.
Cóż, Donald, zależy, kto to był i jak bardzo są poszkodowani. Opisz mi, co im się stało.
Tusk szybko odpowiedział.
Nie wiem, kim są, to jacyś zwykli ludzie. Jeden uderzył głową w przednią szybę i niestety ją rozbił. Drugi poleciał daleko i wylądował gdzieś w krzakach obok drogi.
Rozumiem.
Mówi prokurator, starając się zachować powagę, po czym dodaje.
W takim razie proponuję następujące rozwiązanie. Tego, który rozbił szybę, oskarżymy o zniszczenie mienia i damy mu pięć lat, a tego, co wypadł w krzaki, o próbę ucieczki z miejsca zdarzenia i osiem lat.
O, i to mi się podoba.
Pewnego razu Donald Tusk chciał sprawdzić, jak funkcjonuje Polska podczas jego kadencji jako premiera. Kazał sobie przynieść telewizor, włączył, a tu pokazują kopalnię węgla. Górnicy, zmęczeni i brudni, pracują w ciężkich warunkach pod ziemią. Tusk pyta.
Co to jest? Dlaczego ci ludzie tak ciężko pracują?
No bo powiedziałeś, każdy musi ciężko pracować, aby Polska rosła w siłę.
Odpowiada jeden z asystentów.
Tak? Ja tylko tak żartowałem.
Przełącza kanał i widzi robotników na budowie. Zmęczeni, spoceni, pracują w trudnych warunkach. Tusk pyta.
A to co to jest? Oni muszą tak ciężko pracować?
Ale sam powiedziałeś, trzeba zakasać rękawy i ciężko pracować, aby Polska nieustannie rozwijała swoją architekturę.
Oj tam, oj tam.
Mówi Tusk, kręcąc głową.
To takie żarty były, ja żartowałem.
Przełącza kanał, a tam luksusowe przyjęcie. Elegancko ubrani politycy wypoczywają przy winie i przekąskach. W tle piękny widok na Warszawę. Tusk uśmiecha się promiennie.
O, i to mi się podoba. Co to jest?
A to są właśnie ci, którzy wiedzą, że żartowałeś.
Donald Tusk i jego żona relaksują się pod prysznicem, gdy nagle dzwoni dzwonek do drzwi.
Żonko, idź otwórz.
Mówi Donald.
Nie donuś, ty otwórz.
Odpowiada mu żona.
Misiu, no proszę.
W końcu żona Donalda zawinęła się w ręcznik i poszła otworzyć, a za drzwiami stoi Jarosław Kaczyński. Patrzy na nią i mówi:
Jak zrzuci pani ten ręcznik, to dam pani sto złotych.
Na to kobieta.
Za sto złotych to mogę co najwyżej wierszyk powiedzieć.
Dobra, to tysiąc złotych.
Mówi, nie dając za wygraną Kaczyński.
Dobra, no tysiąc złotych piechotą nie chodzi.
Zrzuciła ręcznik, dostała tysiąc złotych i wróciła do męża.
Co, kto przyszedł?
Pyta Donald.
Jarosław Kaczyński.
No i co, oddał moje tysiąc złotych?
Donald Tusk trafił do nieba, na miejscu wita go święty Piotr i mówi:
Witaj, mój synu, proszę do środka.
Na to Tusk.
O nie, nie mogę wejść do środka. Najpierw muszę spotkać się z Angelą Merkel.
Święty Piotr odpowiada.
A, Angela Merkel jest piętro wyżej.
Tusk uśmiecha się.
Oczywiście, że jest wyżej. Zasługuje na najwyższe piętro, jest najmądrzejsza.
I wchodzi po schodach do góry. Tam wita go Jezus.
Witaj, mój synu, proszę do środka.
Na to Tusk.
O nie, nie mogę wejść do środka. Najpierw muszę spotkać się z Angelą Merkel.
Jezus odpowiada.
Oczywiście, Angela jest na najwyższym piętrze.
Tusk uśmiecha się i idzie na samą górę. Tam wita go sam Bóg.
Witaj, mój synu, proszę do środka.
Na to Tusk.
O nie, nie mogę wejść do środka. Najpierw muszę spotkać się z Angelą Merkel.
Bóg na to.
Oczywiście Angela jest tutaj, ale w tej chwili jest bardzo zajęta. Może spoczniesz tu i czegoś się napijesz.
No dobrze, z przyjemnością.
Herbaty?
Tak, bardzo chętnie.
Na to Bóg.
Świetnie, napiję się z tobą.
Po czym klaszcze w dłonie i woła:
Angela, raz, dwa, raz, dwa. Przynieś tu dwie herbaty, ale to już.
Sławomir Mentzen miał w domu papugę, która ciągle powtarzała:
Precz z Tuskiem i Kaczyńskim! Precz z Tuskiem i Kaczyńskim!
Ktoś z sąsiadów podkablował i niedługo do Mentzena puka policja.
Dzień dobry, policja. Dostaliśmy wezwanie, że pańska papuga obraża naszych polityków. Proszę pokazać papugę.
Mentzen przynosi klatkę z papugą, a ta już od progu drze się.
Precz z Tuskiem i Kaczyńskim!
Policjant upomina Mentzena.
Jeśli to się będzie powtarzało, to będziemy musieli uśpić papugę, a pana wsadzić do więzienia.
Dobrze, to się już nie powtórzy, panie policjancie.
Odparł Mentzen. Po wyjściu funkcjonariuszy Mentzen prosi papugę.
Słuchaj, papuszko, nie mów tak więcej, proszę, bo mnie zamkną, a ciebie uśpią i po co nam to?
Kilka dni spokoju, ale papuga sobie przypomniała i znowu zaczęła swoje
Precz z Tuskiem i Kaczyńskim! Precz z Tuskiem i Kaczyńskim!
na całe gardło. Na drugi dzień Mentzen dostał wezwanie do sądu na rozprawę. Papuga jako dowód rzeczowy. Mentzen poszedł więc do spowiedzi powiedzieć księdzu, co mu leży na sercu, a ksiądz mówi:
Słuchaj, synu, ja mam też papugę, która mówi i jest podobna. Na czas rozprawy podmienimy papugi i nikt się nie skapnie.
No i jak uradzili, tak zrobili. Dzień rozprawy Mentzen z księdzem podmienili papugi i Mentzen leci do sądu z kościelną papugą. Sędzia mówi:
Proszę wnieść klatkę z papugą.
Klatka z papugą wniesiona, ale papuga nic, nie odzywa się słowem. Wkurzony Kaczyński, który siedział na ławie oskarżycieli, pyta:
Czy papuga mówiła precz z Tuskiem i Kaczyńskim?
Papuga nic. Tusk, który również siedział na ławie oskarżycieli, podpowiada:
Precz z Tuskiem i Kaczyńskim. Mów, przecież tak mówiłaś.
Kaczyński znów zachęca papugę.
Precz z Tuskiem i Kaczyńskim. Mów, bo cię wypatroszę.
Nagle papuga zawodzi kościelnym głosem.
Słuchaj, Jezu, jak cię błaga lud.
Jarosław Kaczyński, Janusz Korwin-Mikke i Donald Tusk mieli okazję spotkać się i porozmawiać z Bogiem. Bóg zgodził się odpowiedzieć na jedno pytanie od każdego z nich. Pierwszy pyta Korwin.
Boże, kiedy Polska będzie miała stabilny i zjednoczony rząd?
Bóg odpowiada.
Jeszcze cztery pięć kadencji parlamentarnych i Polska osiągnie polityczną stabilność.
Następnie pyta Kaczyński.
Boże, kiedy moja partia znów wygra wybory?
Bóg odpowiada.
Jeszcze trzy cztery kadencje i może wygracie.
Na końcu pyta Tusk.
Boże, a kiedy zostanę prezydentem Polski?
Bóg odpowiada.
Donaldzie, na szczęście to już nie za mojej kadencji.